A czy Ty zbierasz jednopensówki? Czy wiesz, które warto mieć, które są ciekawe? Niektóre lata jednopensówek są trudniejsze do zdobycia. 1971 Elżbieta II, pierwszy rok emisji. 1972 w zestawach kolekcjonerskich. 1975 brak emisji obiegowej. 1980 do 1981 ostatnie lata starego wzoru. 1982 napis One Penny. 1992 do 1997 ciekawostka, zmiana stopu, stal zamiast brązu. A i są to magnetyczne monety. W 2008 rewers, fragmenty herbu Wielkiej Brytanii. Zmiana całego systemu wzorcowego. 2015 zmiana wizerunku królowej. 2022 ostatni czas, to ostatni rok z królową Elżbietą II. 2023 fragment herbu oraz portret Karola III. Bardzo poszukiwana. 2024 nowy wzór herbu Royal Arms 224, wydanie kolekcjonerskie. W zestawach kolekcjonerskich znajdziecie tylko roczniki 1972 do 1978. A czy wiecie, że po 2008 roku nowoczesny geometryczny wzór łatwo tworzyć z nich komplet herbu Anglii?